Teraz mamy makaron, który się nazywa carbonara i to jest biały sos. Włoskie sosy się dzielą na czerwony, na biały i takie neutralne. To jest biały sos, czyli bez pomidorów. Pierwsza rzecz to jest wbicie jajek do naszego naczynia, a tak naprawdę wbijamy same żółtka. To, że nawet zostanie odrobinę białka, to nam nie przeszkadza, ale generalnie wbijamy same żółtka. To jest pecorino, to żeśmy używali przedtem, a to jest parmezan, czyli parmigiano. I dodajemy porówno, mniej więcej po dwie łyżki. Jak widzicie, białka zostawiłem, bo gdyby było za gęsto, to zawsze możemy sobie potem pomieszać to jeszcze z... I tutaj mamy czarny, normalny pieprz. I to jest makaron, który lubi pieprz, więc jeżeli lubicie generalnie pieprz, to Włosi mówią kubi quanto basta, czyli ile wam potrzeba. I mamy z tego taki kogiel-mogiel. Ponieważ on jest odrobineczkę gęsty, w tym wypadku ja sobie dodam odrobinę białka.
I to białko go rozrzedzi.
I to białko po prostu go rozrzedzi, a jednak jest to nadal jajko, a nie woda. Nie jest prosto dolać białka, ale postaramy się. Następnym krokiem jest tym razem wykorzystanie boczku, oczywiście wędzony boczek. Ten boczek kroimy w kostkę. Tym razem nie wykorzystamy patelni tak jak poprzednio, bo nam jest potrzebny bardzo duży garnek, żeby potem właśnie ukręcić ten makaron. Podlejemy odrobinę oliwy. Dodamy odrobineczkę, ale to jest naprawdę tylko dla smaku. Odrobineczkę masła. I znowu na tą zimną patelnię, a w tym wypadku rondel, czyli garnek, czyli
Wrzucamy boczek.
wrzucamy nasz boczek. Jego naprawdę można dobrze przysmażyć, natomiast absolutnie znowu trzeba uważać, żeby niczego nie przypalić. Przez ten czas już możemy wrzucić makaron. Musimy sobie postawić filiżankę, bo do niej wlejemy trochę wody po ugotowaniu makaronu. Ta woda będzie bardzo ważna, bo jak będziemy potem rozrabiać ten kogiel-mogiel, ten krem z jajek, to żeby z niego się nie zrobiła jajecznica, to będziemy po drobinie dodawać tej wody. A dlaczego wodę z makaronu? Bo w niej jest bardzo dużo krochmalu i ona powoduje, że ta woda się staje lepka i tym bardziej taki jest ten kremowy ten sos. I rigatoni. I to jest inny makaron, bo on jest dziurawy, duży i do niego wchodzi ten sos, więc nie tylko jest wokół, ale również wewnątrz makaronu i to też spowoduje, że będzie miał zupełnie inny smak. Trzeba bardzo uważać, żeby się nie przypalił. Wbrew regułom włoskiej kuchni, tej super tradycyjnej, ja dodaję odrobinę cebuli.
Makaron rigatoni.
Rigatoni.
Ile się będzie gotował?
On mniej więcej też się gotuje około 10 minut, 8-10 minut, ale też trzeba smakować. Ten wyciągamy naprawdę odrobineczkę wcześniej niż się dogotuje, bo on się potem dociągnie podczas tego mieszania. I te kostki zostały troszeczkę większe, ale to nie szkodzi, one też będą bardzo dobre. Wyjmiemy w tej chwili boczek na oddzielną miseczkę. Natomiast on długo tu nie będzie, bo nie chcemy, żeby wystygnął. Ale ten olej, który zostaje w garnku, znowu nam jest potrzebny, żeby wyślizgać makaron. Żeby on potem się ładnie oklejał. Całą tajemnicą tego makaronu jest, że z tych jajek nie może się zrobić jajecznica.
To zrobić, żeby nie była to jajecznica, żeby był to taki ładny, gęsty, przypominający śmietanę krem.
Wrzucić wszystko już do garnka, który nie jest na ogniu, czyli wykorzystać temperaturę makaronu i tego ciepłego tłuszczu, który jest w garnku. A drugie to jest bardzo szybko i energicznie mieszać tym makaronem i ewentualnie, jeżeli za bardzo gęstnieje, to się dodaje odrobinę wody z gotowania makaronu, czyli właśnie tej z krochmalem i znowu się dokręca.
Mieszać.
I tak można powtórzyć to wielokrotnie. Już jest prawie dobry, jeszcze ma odrobineczkę tego białego, ale już zaczyna być smaczny. Jak na początku powiedziałem, żeby zabrać trochę tej wody z makaronu do innego naczynia. Tutaj ja sobie nabieram taką filiżanką i odlać. I tą samą metodą. Nie przelewamy żadną wodą. Odcedzamy starannie. Przerzucamy makaron do naszego tłuszczu i już dobrze rozsmarowujemy, tak żeby cały ten makaron się po prostu natłuścił. Teraz dorzucamy nasz boczek i po raz kolejny mieszamy nasz kogiel-mogiel. Równomiernie wszędzie. Jak pamiętacie, w tej chwili garnek nie jest na ogniu. On już jest bardzo gęsty, to czuć zresztą pod łyżką. O, ponieważ się bardzo zagęścił, to dolejemy mu teraz odrobinkę tej wody z krochmalem i znowu wymieszamy. Widzicie, teraz jest wodniste, ale <coughs> on znowu za sekundę zbierze cały ten sos. Ten sos jest taki, kapie z niego, a nie ma z niego kapać. Możemy na bardzo mały ogień Włączyć. I teraz naprawdę cały czas kręcąc, spowodujemy tylko i tyle, żeby on się odrobineczkę zagęścił. Ten sos jest taki bardzo kremowy. O, i tu jest właśnie to, co wszyscy myślą, że tu jest śmietana. A jak widzicie, tu nie ma ani grama śmietany. Możemy to spokojnie zdjąć z ognia. Położyć znowu na naszym blacie. I ostatnim elementem jest znowu posypanie, tym razem tylko pecorino. Jak każdy inżynier budowlany staje pod swoim mostem, tak każdy kucharz musi spróbować swojej potrawy i mam nadzieję, że Wam też dobrze wyjdzie. A jak nie, to napiszcie. Smacznego!